Cześć, to ja znów Mała Gosia i dzisiaj będzie makijaż wiosenny. Mam trochę spóźniony zapłon, bo jest już wiosna, pół miesiąca i nie będzie to taki pełen makijaż, że będę wam robić o teraz zrobię to, to, to i tamto, tylko będę po prostu wam pokazywać na początku czego, czego używam, a potem będzie taki cały makijaż, więc zaczynamy. Pierwszą rzeczą będzie zamiast tuszu do rzęs odżywka i ja używam odżywki od Eveline. Jest biało, więc teraz możecie nie widzieć moich naturalnych rzęs. Bo mi tusz do rzęs mega zapycha rzęsy. Krem B B. Zamiast podkładu na wiosnę krem B B, żeby tak jakby skóra mogła oddychać. No bo... Halo, to nie chcę, żeby w wiosnę skóra oddychała. Więc ja już... Za chwilę będzie cięcie i będziecie mnie widzieć z kremem B B. Teraz wracam troszeczkę z wami update'em, bo mam na sobie teraz korektor. I będę to teraz blendować. Teraz puder. I teraz trik, żeby nie zapychać swojej twarzy. Boże, teraz dzisiaj wszystko będzie mnie zapychać. Żeby nakładać puder tam, gdzie się świecimy. Albo w ogóle go nie nakładać, albo jak ja teraz to robię, zrobię, to nie nakładać tam, gdzie chcemy mieć rozświetlacze pudru, żeby, wiecie, nie? Jeszcze od y, tego podkładu czy kremu B B był taki naturalny glow. Więc no, ja nakładam i zaraz się widzimy. Moja twarz już jest jednolita, dlatego daję troszeczkę różu, bo wyglądam jak trup i no, to nie wygląda zbyt dobrze. Ja sobie róż nakładam tutaj na policzki, tak samo jak i na nosek, żeby było jakbym się, nie wiem, była na Antarktydzie. I teraz biorę sobie bronzer, tak, bronzer i na puchaty pędzelek sobie go nakładam i konturuję sobie twarz. Nie ma w tej większej filozofii. I też sobie daję troszeczkę na czoło, żeby nie była taka blada. Więc no ja sobie jeszcze to zaraz poprawię. O Boże, moja fryzura i do Was wracam. Rozświetlacz <laughs> przed chwilą na mnie upadł. Ale dobra. Um, już go sobie naprowadziłam tutaj na koczki, na, na boczki policzkowej, kości policzkowe, nosek i łuk Kupidyna. I teraz jeszcze jeden trik. Jeżeli nie chcecie inwestować w po prostu cienie, to nakładacie na powieki troszeczkę różu i przyklepowujecie go.
Rozświetlaczem. Jest taki różowo-złoty pobłysk. Teraz tylko wypełniałam sobie brwi kredką. Jakby co, w opisie podam wam nazwy wszystkich kosmetyków, które tutaj używam. Ale w większości to są jakieś do dziesięciu złotych. Tu są rzeczy chyba, albo no, do dziesięciu, no tak dziesięć rzeczy tutaj jest chyba. I teraz idziemy do, do ust. Sobie nawilżam pomadką Alterra i nakładam pomadkę N Y Xa. Dziwne, bo kupiłam ją za dziesięć złotych, a oryginalna jest, nie? Um, kupiłam ją za dziesięć złotych, a tak normalna cena to jest trzydzieści sześć, więc powiedzmy, że mam szczęście. Pomadka ma ładny wiosenny odcień i jeszcze przez tą pomadkę nawilżającą nie jest matowy, tylko ma taki ładny satynowy odcień. Tak jak mówiłam, teraz lekko ściągłam e, odżywkę z rzęs i teraz staram ją sobie tak jakby ustawić i wtedy do was przyjdę. Już, to jest koniec. Efekt końcowy. Możecie napisać w komentarzu, jak się wam podobało i czy będziecie go odtwarzać. Wolenie. To jest taki make-up no make-up. Myślę, że zrobicie go gdzieś do dziesięciu minut. A ja bym się z wami żegnała. Moje skarby. Zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie więcej takich makijażowych makijaży, <laughs> filmików. Do widzenia.